Cześć kochani, witam na kanale Martyna
Martyna
Martyna,
Marta.
Marta!
Marta!
Jest ze mną dzisiaj Julia i Kamilla, czyli dwie moje przyjaciółki, które dzisiaj poznacie, yy, bo mam jeszcze ich troszkę więcej, <laughs> można tak powiedzieć.
Hej.
I dzisiaj robimy sobie test, kto mnie lepiej zna, czy Kamilla, czy Julia. I tutaj mamy pytania.
Dowiemy się tego dzisiaj.
Co?
Dokładnie.
A.
No dobra, no to yy, tak o, mam kilka pytań przygotowanych dziewczyny.
Okej.
Mam nadzieję, że
Co się
Y, Mam przygotowane kilka pytań, mam nadzieję, że dziewczyny sobie z tym poradzą. No to zacznijmy od prostego pytania, żeby każda
Dawaj, chodź.
Pół, pół, sek...
napisała, ale nie patrzcie do siebie i pokazujecie w tamtą stronę. Odkładacie długopisy, jak mówię, dobra?
No.
To na rozgrzewkę, żebyście mieli po punkciku. Jaki mam znak zodiaku i jaka jest moja data urodzin? Nie patrz do niej.
Nie patrzę, ale...
Mhm.
Nie znam się na znakach Zodiaku.
Obrysowałaś się markerem.
Gdzie?
A ja to chyba małymi literkami napisałam.
Masz to pisać wielkie, masz dużo kartek potem.
Aha, dobra, to czekaj.
No.
Bo ja nie...
Raz, dwa, trzy. Panna 8 września 05, 8 września 05. No dobrze, ale nie napisałeś, że panna.
No nie napisałam znaku... No bo ja się nie znam na znakach Zodiaku, musisz mi wybaczyć.
Dobra, to Julia pół punkta, a Kamilla jeden. Dobra, lecimy dalej. Następne pytanie. Jak miała na imię moja pierwsza bliższa koleżanka? Jeszcze w przedszkolu.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Wait, wait, wait.
Wait, dobra. Raz, dwa, trzy, go.
A, dobrze.
Iza.
Dlatego,
O!
O!
dlatego, że Martyna była aspołeczna, nie chodziła do przedszkola i przyjaźniła się tylko z Iską.
Ale, no właśnie, o. Ale ja właśnie tak myślałam, czy z tobą, czy, czy z Iską, bo z Kamilą to chyba od pierwszej klasy, nie?
Nie no, z Izą.
Nie, od szóste, od, od zerówki.
Nie no, od...
Od
od...
Aha.
szóstego roku życia.
No tak, dobra, no, no, od zerówki.
No właśnie. Dobra. Kim chcę zostać, jakie jest moje największe marzenie na ten moment?
Mm.
Dobra, na trzy.
Ja pokażę Monice.
Nie jest na tym.
Raz, dwa, trzy. Co tu pisze? Aktorka, lol, aktorka. No dobra.
Aktorka. Sławna aktorka, która będzie za nas płacić i nas zabierać na wakacje
Słabe.
Dobra, niech wam będzie.
życia.
Następne pytanie. Od kiedy nagrywam na YouTubie? Albo możecie napisać, kiedy dałam swój taki jeden z większych filmów lub od kiedy nagrywam teraz.
Ale mam konkretną datę podać?
Nie, nie konkretną datę, ale tak mniej więcej w jakim e, przeciągu czasu albo w jakich okolicznościach powstał ten film.
Nie, ja nie wiem.
Zależy.
W jakich okolicznościach, czy jaka data? To są dwie inne rzeczy.
No, o. Możesz datę albo okoliczność, to i to zaliczę.
Dobra, już mam wyrąbane, wiecie? Napisałam, napisałam. Nie patrz się, bo to nie możesz zobaczyć.
Mm, jakie okoliczności?
I nie patrz, ty już wiesz, co ja tu napisałam, tak?
No tak, ale przecież ja i tak to muszę zweryfikować.
Dobra, czekaj.
Kiedy ty się przeprowadziłaś?
A co?
A czemu ty patrzysz w ogóle na to, co my piszemy?
No bo, ale co mnie to interesuje? I tak ci nie mówię, czy masz dobrze, czy źle.
No dobra, ale nie, nie patrz.
To był marzec?
Co?
Jak się przeprowadziłaś?
Nie, tak nie.
Nie. Stycz, luty? Czekaj. Nie, wrze...
Ona nie nagry...
Loading. Co?
Nie, nie wiem, no. No ale... Czemu wyrzuciłaś?
Wezmę tą jedną kartkę, żeby <laughs> zobaczyć.
A co?
Pokażę wam zaraz, co napisała.
Nieważne.
Raz, dwa, trzy. Tu jest druga odpowiedź Kamili.
Od czego?
Kamila. Od miesiąca około, co ty napisałaś, mieszkałaś w Bytomiu od jesieni.
Od...
Od paru miesięcy.
Paru miesięcy jesień.
Jak to było?
E, no to tak o, pierwszy filmik większy z CSGO dodałam.
No to to się liczy czy nie?
No to o tym właśnie myślałam.
Tak, to no właśnie y, mówię, że albo to się liczy, albo pierwszy filmik makijaż okolicznościowy.
No to...
Filmik z CS-a wydałam w czerwcu 2021.
No to ja to wiedziałam, ale myślałam, że chodzi ci o takie
No to...
A,
A z CS-a wydałaś w
nagrywanie późniejsze.
a, tak, a y, to co teraz nagrywam, to wydam w połowie y, stycznia.
czerwcu? Myślałam, że wrześniu. Co?
No mówiłam, że coś mi nie pasuje, że tak od, od jesieni, ale...
Ale mi się skojarzyło, że...
Ale od miesiąca? Miesiąc to by minął przecież w marcu.
No nie, to za dużo. Znaczy za mało. <laughs> Za mało.
Widzicie, jakie to są przyjaciółki?
No nie, no bo...
No nie, ja po prostu nie rozumiem.
Ale na pewno mieszkałaś...
Ja mam twojego.
Podałam, że mieszkałaś w Bytomiu, proszę o pół punkta.
Tak, w jeś- od jesieni.
Dobra, to już nieważne, ale mieszkałaś w Bytomiu. A kiedy się przeprowadziłaś?
W październiku.
No, dlatego myślałam, że od jesieni.
Nie dawaj punkta.
Nie, zero punktów macie obydwie.
No jak, no daj mi 0,5.
Super. Zero
Nie dam.
Napi- napisałaś okolicz- okoliczności, mieszkałaś w
i pół, to co możesz.
Ale a mieszkałam w Bytomiu przez 13 lat.
Bytomiu. Jesteś okropna. Powinnaś dać przynajmniej 0,5.
Dobra, dobra. Dobra, teraz pytanie takie podchwytliwe w sumie. Nie wiem. To możecie sobie nazbierać punkta. Jak ma na imię moja świnka morska?
Hmm.
O nie! O wiem.
Zobaczymy, czy się obrazi na was, czy nie. Raz, dwa, trzy. Co tu pisze?
Martusia.
Dobrze, brawo! Następne pytanie. E, jaki jest mój ulubiony youtuber? Możecie podać trzech, ale w tych trzech musi się znaleźć tacy, ta, tacy youtuberzy, których najczęściej oglądam. Wiecie o co chodzi?
A ja nie wiem.
Ale też są jacyś zagraniczni.
Nie, nie oglądam zagranicznych.
Oglądasz ruskich, co grają w CS-y.
Co? A to też to Simple, ale on teraz go nie oglądam.
Wspieram.
Już go nie oglądam.
A w sumie to.
Dobra.
Y, mówiłam, mogę powiedzieć tak o, że to jest jeden kanał komentary, jeden nagrywa na Twitchu i robi muzykę.
A mamy podać ilu? Jednak?
I wstawia swoje szoty na y, YouTube'a.
Chyba, albo nie.
A trzeci to może być
Nie wiem dlaczego to powiem. Nie, na pewno nie. Na pewno nie.
taki też, co nagrywa CS-a. Jeden.
Na pewno nie, ale ja nie mam pomysłu. Po prostu stracę.
Ja, dobra, wiesz co?
Kanał.
Stracę punkt, ale nie mam pomysłu.
No, raz, dwa, trzy. Multi, a ty co masz? Freeze.
Bo kiedyś oglądałam.
Multi. Multi to jest mój ulubiony youtuber.
Naprawdę?
Tak.
Ale kiedyś oglądałaś Friza.
Dobra, też ci dam punkt za Friza, bo też lubię bardzo Friza.
No i widzisz, no Jezu.
A wie, a jak wam nie gadałam za dużo, no to wiecie.
Aha.
No bo...
Ale i tak podpowiedziałam ci przecież praktycznie całą odpowiedź.
Ale tak myślałam o nim, ale no nie wiedziałam, czy on chodziło.
Ja nie wiedziałam. Ja nie oglądam prawie YouTube'a w ogóle.
Przecież ja się cie... przecież wam wysyłałam, jak się cieszę, że Multi będzie na stacji.
No, no bo tak, no bo piosenki jego lubisz, a nie wiedziałam, że go oglądasz.
Ja Multiego oglądałam w drodze do szkoły, ogarniacie to?
Serio? Aż tak?
Tak, ja idę, a on mi leci w słuchawkach.
Nie wiedziałam.
Dopóki mi się nie odłączy internet.
Dobra.
To będzie pomiędzy nami, ale odpowiedź podamy tak bardziej, wiecie, ogólnikowo. Macie wypisać wszystkie osoby, z jakimi mniej więcej, powiedzmy, coś tam kręciłam albo mówiłam o nich. I kto napisze więcej albo dokładniej, ma punkta.
Jezu.
A mam pisać po nazwisku?
Y, No piszcie tak, o, ja to zweryfikuję sama i dopiero wtedy ogłoszę, kto ma punkta, bo powiem wam po prostu, ile wypisałyście. Są też osoby, które po prostu lubiłam, a nie, że tak wiecie, o, kręciłam.
A takie dla beki też się liczą?
No może być.
Ale z całego życia?
No tak mniej więcej, no tak wiecie, jak już powiedzmy wyszłam na ten wiek, taki wiecie, czwarta, szósta.
Okej. Okej.
Czemu ty tak dużo tego pisze?
Nawet tacy, o których tylko chwilę gadałam, mogą być. Niedawno też gadałam.
Przestań tak ciągle pisać.
No to pokażcie mi.
Dlaczego nie napisałam tej jednej osoby?
Eryk Deutschland.
Co?
Dobra, no to wygrywa Kamilla. Kamilla wypisała dziewięciu, a Julka wypisała siedmiu.
Siedmiu. Brakło mi tylko dwóch.
Ale i tak była blisko. Powie...
Ej, wypisałam jeszcze takich.
A ja nie napisałam, nie napisałam jednego szczegółowego.
Którego? A.
Naprawdę myślałam, że go wypisałeś.
No ja właśnie nie wiem, dlaczego.
Ja bym go też zaczęła pierwsza wypisać. Bo...
No ja
Kto jest moim autorytetem? Mogę powiedzieć, że znacie dobrze tą osobę.
Proste.
Co? <laughs> Czemu? Ja jestem niedoedukowana o tym czymś.
Ale ty nas znasz.
Bo...
To jest twoim autorytetem. Dobra, damy takie życiowe.
Na pewno wygrałaś.
Widziałaś u Kamili, co nie?
Nie.
Wszystko się okaże tam.
Dobra, no.
Nie, <laughs> nic ci nie okażę.
Raz, dwa, trzy.
Czekaj.
Pokaż w tą stronę.
Ja ładnie, ja dostaję punkt, ona nie.
Ale pa, może pokaż w tą.
Dobra, nie sraj.
Mama.
Marzenka.
Mama.
Mamita, mamunia.
Dobra, bo ona liże, bo ona liże dupę.
Dobra, wpiszcie sobie po punkcie. Ile chcę mieć dzieci, w, jak, y, w jakim wieku mniej więcej i jakie to by mogły być imiona? Dla, jak, myślę, że chłopczyk i dziewczyna.
Imiona? To za dużo tego.
No właśnie, uspokój się z tymi imionami.
A takie to jest na podbudowanie reputacji. Dobra, odłóżcie długopisy.
Odkładam długopis.
Mhm.
Teraz mówię, mm, dajcie mi, żeby nie było, że dopisułam. Tak o. Odpowiedni wiek na dziecko myślę, że 28, 9 lat. Następne, y, chciałabym chłopczyka i dziewczynkę. Chciałabym y, imiona dla dzieci to mniej więcej Pola, Lila, Lena, y, Ania na przykład. A dla chłopczyka Maciuś, y, Dawid mógłby też być. Mm, co jeszcze? Nie wiem, dla chłopczyka to tak.
Bartek?
No tak, Bartek, Bartek, no nie!
Robert? Robert?
What the fuck. Dobra, no pokazujcie odpowiedzi.
Napisałam. Dan. Ale ty zawsze kiedyś powtarzasz, że chcesz mieć trójkę dzieci.
Nie, nigdy tego nie słyszałam.
Mówiłam, ale czasem mówiłam, nie, mówiłam, że
Mówiła, pamiętam,
Napisałam...
powiedziałam, że jakbym miała mieć.
pamiętam rozmowę pod Biedronką, jak się pytałyśmy, ile chcemy mieć dzieci, to ty zawsze mówiłaś, że trójkę i zawsze chcesz mieć pierwszego chłopczyka, dziewczynkę i chłopczyka.
Wiecie co? Ja pewnie po... Nie.
Tak powtarzałaś.
No tak mówiłam też.
Ja pewnie powiedziałam, że zero.
A co ty napisałaś?
Dobra. No, że dwójka, chłopak, dziewczynka, 25 lat, nie wiem, Lena, Lila i chłopak Bartek.
Ja napisałam Lila, Robert, Brian.
A ty?
Wiek...
Dlaczego Robert?
Dynamiczny Robert.
Przedział to jest taki 26-30.
Pozdrawiam.
Chłopiec, dziewczynka, chłopiec i trójka dzieci.
No dobra, dam wam po punkcie, bo wiem, że gadam o tej trójce dzieci.
Ja to tak zapamiętałam.
Ostatnie kluczowe pytanie. Dobra, ja ponumeruję te, które mi zostały pytania, czekaj. I wylosujecie sobie. Będziecie, o dobra, będziecie musiały się dogadać, które chcecie. To było. To było. Było. Dobra.
Siedzisz mi na telefonie.
Okej, jeden, dwa albo trzy.
Daj mi mój.
Dwa, ja myślę, że dwa, a ty?
No dwa, może być dwa.
Dobra. Gdzie wyjadę, do jakiego kraju, jak mi nie wyjdzie w życiu w Polsce?
Możemy jeden?
No tak, do jednego.
Możemy jeden? Pytanie pierwsze.
Gdzie wyjedziesz?
A chcecie zmienić to pytanie?
Tak, chcemy.
Nie.
Ja chcę.
W sumie można by było się domyślić, gdzie byś chciała wyjechać.
No to, no to może, możecie powiedzieć.
Ja nie wiem.
Do Stanów.
Co byś...
Ja, ja nie wiem.
A co byś powiedziała, strzelając?
Ja, ja, ja strzelam, że Stany, nie? Zjednoczone.
Niemcy.
Dobrze.
Serio?
Tak, no mówiłam kiedyś, że to...
A, to jeden punkt dla mnie.
No ale mówię, że... Nie,
Dobra, nie.
Deutschland, nie!
inne, inne pytanie.
Daj mi punkt.
Nie, już koniec już.
Koniec! Straciłaś swoją szansę.
Dobra, to jeden czy trzy.
Jak coś to tego wiem.
Jeden czy trzy.
Dwa.
Przecież było dwa. Jeden.
Dobra. Co mnie najbardziej irytuje?
A mogę podać osobę konkretną?
Możemy trzecie pytanie.
Kto?
Też. Dobra, to trzecie. Dobra, to już jest takie w ogóle, to jest bez punkta, ale możecie napisać, bo mnie to ciekawi.
Co?
Gdyby nasze życie było filmem, jaką aktorką bym w nim była?
Głupią.
Tak, dobra, niech będzie wyglądowo.
Okej.
A to wyglądowo?
No, wpisz wyglądowo.
I tak mam tego punktu za Niemcy.
Nie. Czekaj, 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 czekaj.
Nie robię. Raz oczy.
Dobra, Cassie, Cassie.
Cassie, ja dałam tą Eli- z Elity, z blond, tą blondynę. Jak ona miała na imię?
Ona miała na imię Karla.
K- o, Karla.
No. Wydaje mi się, że no obydwie macie dobrze, no bo y, Cassie Cassie, ale Karola też bardzo kiedyś troszkę bardziej.
Pamiętam, jak kiedyś mówiłaś, że jesteś do niej podobna.
No, bo chyba macie
Tak samo nawet stwierdziła.
Ja nie pamiętam, nie wiem jak ona wygląda.
tutaj porównanie jednej i drugiej. Zobaczcie, na kogo jestem bardziej podobna. No to naszym zwycięstwem jest...
Nie wiem.
Pr, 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 Kamilla! Woohoo! Sorry, wypadł z naszej przyjaźni. Nie no, żartowałam.
Żegnajcie, żegnajcie, odchodzę. Kupię śmiecie, nie gram z wami. Poproszę o zwrot pieniędzy za ten odcinek.
Dobra. Dziękujemy za oglądanie.
Kamila wygrała.
Ja jestem zwycięzcą. Tutaj jest.
No nie sraj.
Ała! Dobra, dziękujemy za oglądanie serdecznie.
Dziękujemy.
Buziaki, pa!
Zostawcie suba!
I lajka!
I komentarz.
I dzwoneczek! Woohoo! Woohoo!